Ech, ech, witam bardzo serdecznie. Kłania się mister Polishman sześćdziesiąt siedem i chciałbym wam coś o czymś pogadać. Ostatnio po, pe-, po pewnym czasie zauważyłem, że na moim kanale mam już tysiąc subskrypcji. Pomyślałem sobie, co będę mógł z tego zyskać. Czy co będę tak mógł nagrywać, czy robić te Q and A, czy takie inne. Pomyślałem sobie, że fajnie było, gdybym se, nie wiem, no, opowiedział w ogóle coś, no, no bo sami wiecie, że ja nawet nie mam na to czasu w ogóle na nagrywki czy coś, że jak jestem w pracy, no, że ja nie mam czasu na to, żeby poświęcać czas na to, żeby przygotować coś tam na tysiąc subskrypcji. Jestem bardzo wdzięczny i dziękuję za tym wszystkim, którzy, powiedzmy, zasubskrybowali mój kanał. No, pff, czegoś takiego nawet nie osiągnąłem. Ja powiem tak wprost. Ja nawet nie mogłem spać. Ze względu na to, że patrzę na te liczniki, normalnie jak gapię się w telefon, to pomyślałem sobie, że kurde, że nawet przez całą noc nie zasnę. A tu nagle, kurde, jak wstaję o szóstej rano, proszę bardzo, tysiąc subskrypcji. No tego czegoś to nawet nigdy w, w życiu nie miałem. Potem powiedzą, że Polishman, skąd masz ty tyle subskrypcji? Jak ty to osiągnąłeś? No. Już wam wyjaśniam. Osiągnąłem coś niemoż-, niemożliwego ze względu na to, że ostatnio na filmach nagrałem na temat brainotów, że były takie tam dwanaście scen z brainotami, że jedna część jest, pie-, pierwsza część już nagrywana, ma ponad już teraz powiedzmy osiemnaście czy dziewiętnaście tysięcy sub-, wyświetleń, a na drugim scenie mam teraz jakby, na drugiej scenie to ja mam jakby, nie wiem jakbym to nazwać, dwa, coś, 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 no znaczy, a znaczy part, na part drugi mam teraz już dwadzieścia pięć tysięcy. No choć to też dobry wynik, choć nawet innych, innych youtuberów to nawet nikt na tym nie zauważono. Choć nie wiem jakbym to chciał to powiedzieć, czy moje wyświetlenie, czy też zbieranie subskrypcji jest fajnie. Moja odpowiedź brzmi prawdopodobnie. Wielu z was, gdyby też tak osiągnęło, to byście skończyli jak ja.
Ja nawet byłbym w stresie, czy byś powiedział swoim przyjaciołom, znajomymi, rodzicom, jakby byłaby reakcja. Choć wstydzę się tego powiedzieć w ogóle. Choć nie chcę nikomu mówić, ale to każdy może milczeć, a milczeniem jest złotem. Nawet gdy chcesz się kimś pochwalić, to możesz powiedzieć znajomemu, czy siostrze, czy bratu, czy kuzynom, czy innych przyjaciołom, że osiągnąłeś coś niemożliwego. No. A drugą rzecz, którą udało mi się nabijać, to to promowanie, no. No choć coś tam promowałem w ogóle, bo wiecie, że jak miałbym coś promować w ogóle, to za każdym razem jak kliknę coś, no jak klikam własny film, to, to widocznie coś takiego jest tak, że YouTube wprowadził do tego, żeby ludzie się mogli jeszcze się dalej rozwinąć. I, i, i dokonało się. Nawet gdy zaznaczasz kraje, które cię mogą zasubskrybować, czy z Wielkiej Brytanii, czy Indonezji, czy też z Brazylii, czy też w innych krajach. Nie każdy, gdy ktoś osiągnie subskrypcję, tylko lepiej dobrze myślcie, co wy robicie. Bo jak, bo najlepiej byłoby pomyśleć nad tym, żeby sam siebie na tym zapracować. Nawet gdybym osiągnąłbym nawet więcej subskrypcji, to ja bym z tego nawet zrezygnował. I nie chciałbym tego robić, bo wolałbym już unikać płacenia czy coś. Bo ostatnio YouTube płaci wam za reklamę, a ze względu na to, że YouTube płaci na reklamę, to musicie niestety zapłacić. Nie ma to tak, że chcecie zapłacać, zapłacić za ten, za te reklamy, bo widocznie powiecie to ha, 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 udało wam się nabijać subskrypcję, bo, bo tak dzięki po dwóch dnia, po dwóch dniach czy trzech dniach osiągnęliście taką ilość subskrypcji. No, ja nawet gdybym to coś mógłbym zrobić, to ja już bym powiedział nie. Ja bym nie chciał już dłużej promować czy subskrybować. Gdybym jak chciał jeszcze coś robić, to najlepiej bym poszedłbym w kierunku shortsów. I bardzo bym chciał, żebym, nie wiem, gdybym dostał jakieś tam partnerstwa, żebym coś tam zarobił, to ja bym nie chciał w ten, w ten, w ten sposób chodzić. Choć mam już robotę i z tego się właśnie będę trzymał. Co mogę tu jeszcze powiedzieć? Gdybym, powiedzmy, ja już nie będę powiedział gdyby, bo to już byłoby nudno, nud, bardziej nudne. Choć jestem osobą niepełnosprawną, mam problem z wymownym, czasem jakby się język plącze, to nawet ludzie nawet nie jest w stanie tego nawet zrozumieć, bo taki już jestem.
I gdybym chciał coś jeszcze dodać, to powiedziałbym tak. Lepiej się skupić, nic nie mówić. Jak robię live'y, nagrywam filmy. A ja, a niektórych angielski, jak wpiszę coś po angielsku, czy też w innych krajach, to nawet korzystam z tego tłumacza. Tłumacz zawsze pomaga, a jak ktoś nie umie na tym skorzystać, to YouTube ma tak jakby dostępności do tłumaczenia językowe. Tak jak masz, jak wyjdziecie, to jak w ten, w ten, e, trzy kropki czy coś takiego macie tutaj jakby napisy i tu, tu macie te, które wam się wyświetlą na dole. Że o czym ja mówię, że w jakich językach mówię. Choć ja jestem Polakiem, to ja umiem mówić po polsku, a w innych, a nawet gdybym mówił po angielsku, to tak średnio bym to ujął. Choć tyle, e, umiem, e, mówić po językach i tego bym się bardziej trzymał. Wolałbym robić jakieś inne kontenty, czy język polski, czy też angielski. I, i proszę was, nie róbcie tego w ogóle, bo jeśli chcecie na przykład promować czy coś, czy własny kanał chcecie osiągnąć jak ja, nie róbcie tego. Nawet gdybyście, nie wiem, mieli pieniądze, byliście bogaci, czy wasi rodzice są tak bogaci, że mają, że wydają wasze pieniądze na to, żeby na własny kanał rozwijać. Jak wydajecie nawet pięćdziesiąt złotych czy sto złotych, to, to YouTube wam tego promuje. I dostajecie więcej wyświetleń, dostaniecie więcej subskrypcji, ustawiacie jakieś różne kraje i na przykład ja polecam ustawić w różnych językach, które można na tym polegać. No i to to wszystko chciałem co powiedzieć. Gdybyście chcieli coś tam zadawać, jakieś tam pytanie, bo miałem pytanie związane z Q and A, że wiele osób nie pisało w ogóle. I, i <clears throat> przepraszam. No i czekałem na te wiele osób, czy do mnie piszą, jakie są w ogóle, jak ja zarabiam w ogóle. Nikt mi nie zadawał pytań. Nie wiem, czy nie przesunąć Q and A do następnego miesiąca. To było na tyle. Jeśli wam się filmik spodobał, dziękuję wam wszystko i do zobaczenia. I dziękuję za to tysiąc subskrypcji i nigdy wam tego nie zapomnę. Cześć!